Porządna wyżera. Porządny obiad. Piersi z kurczaka moczone w jajku, a potem obtaczane w bułce tartej i smażone. Razem z pierogami, ale osobno. Najpierw to, najpierw tamto. Dodawane masło do oleju, jakie dobre. <laughs> Paluszki lizać. W ustach się rozpuszczają. Ale jedzonko. Powiem wam, że najlepsze moje jedzenie. Odmroziłem sobie piersi z kurczaka, bo miałem zamrożone. Pokroiłem w paski. Włożyłem do miski. Dodałem 3 jajka. Wszystko wymieszałem, dodałem soli, pieprzu. Proste. O. Widzicie, jaka wyżera? Światu by YouTube wszystko potrafił. A ja? Wyżera na 102. Ciepło dzisiaj na dworze. Ojej, 15 stopni. Dużo.
Z głodnym mogę pogadać. Ale pojadę. Full wypas. Aha. O. O. Pojadzony jestem po pachy. Mi nerwy po nogach chodzą. Szarp, szarp, szarp. Szarp, szarp, szarp po nodze. Ja. Przepraszam. Bo po chamsku, ale zdrowo. Nigdy to mi się nie trafiło przy jedzeniu. Nawet królowie sobie beczą. No co? No. Już mamy niedzielę. Jakby nie było. Niedziela 9 kwietnia. Jak ten czas szybko leci. Nieubłagalnie. Tu się nie obejrzysz, a już niedługo na operację. Kataru gdzieś dostałem, a nie wiem, gdzieś mnie przewiało może. Najem się pierwszego, to już koniec. Koniec jedzenia. W trasę się wybieram po paliwo, bo paliwo mi się kończy. Jeszcze jeden zbiornik, może wezmę, kupię dwa.
Dobra. Popić porządnie i gitara, nie? Zdrowych, zdrowych świąt Wam życzę. Spokojnych świąt.